Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem cudzysłów włączył pole siłowe, czyli Atlas nie jest tym, czym myślimy. dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego piątego rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Może to jest międzygwiezdny statek, tu, y, y, trudno mi określić. Gigantyczny fragment przestrzeni kosmicznej o masie ponad trzydzieści trzy miliardów ton zbliża się do Ziemi dziewiętnastego grudnia. Mówi się nam, że ten olbrzymi kosmiczny głaz nie stanowi zagrożenia, ale nagle zaplanowano cudzysłów specjalne ćwiczenia szkoleniowe trwające dwa miesiące od dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku do dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, które, odbędą, które będą skupiały się wyłącznie na komecie trzy I Atlas. Oczywiście kometa trzy I Atlas zbliży się do Ziemi najbardziej właśnie w tym, w ciągu dwóch miesięcy. Czy to możliwe, że właśnie odkryli coś na temat tej gigantycznej bryły kosmicznej, czego nam nie ujawniają? W ostatnich miesiącach pojawiło się tak wiele spekulacji na temat komety trzy I Atlas, ponieważ nie przypomina ona niczego, co astronomowie widzieli dotychczas. Wiemy, że powstała poza naszym Układem Słonecznym, co oznacza, że musiała pokonać ogromną odległość, aby tu dotrzeć. Wiemy również, że jest bardzo duża. Mówi się nam, że jej średnica wynosi co najmniej pięć kilometrów, a jej masa szacowana jest na ponad trzydzieści trzy miliardy ton. Nowe dane Międzynarodowego Obserwatorium Gemini wykazały, że obiekt ten zwiększył swoje sza- szacowane rozmiary i obecnie waży ponad trzydzieści trzy miliardy ton. To ogromny kamień. Czy potrafisz sobie wyobrazić, co by się stało, gdyby coś takiego rzeczywiście w nas uderzyło? To by był chyba koniec życia na Ziemi, tak by było to wyglądało. Naukowcy nadal upierają się, aby nazwać go cudzysłów kometą, ale jeśli jest to kometa, to z pewnością zachowuje się bardzo dziwnie. W pewnym momencie miał cudzysłów antyogon, a teraz donosi się, że właśnie cudzysłów dokonano dramatycznego odwrócenia ogona. Zmiana nastąpiła zaledwie kilka miesięcy po tym, jak zdjęcia z teleskopu kosmicznego Hubble'a uchwyciły niezwykły cudzysłów ogon gwiazdy, czyli strumień cząstek płynący w kierunku Słońca, a nie od niego.
Nowe obserwacje wysokiej rozdzielczości przeprowadzone przez Nordic Optical Telescope na Wyspach Kanaryjskich potwierdzają, że przeciwny ogon zaobserwowany w lipcu i sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku zniknął, a do września powstał nowy, skierowany w przeciwnym kierunku. To naprawdę dziwne. Naukowcy twierdzą, że do odwrócenia ogona doszło, ponieważ kometa trzy I Atlas znajduje się obecnie znacznie bliżej Słońca. Zmiana nastąpiła, ponieważ cząsteczki pyłu i lodu komety inaczej reagują na światło słoneczne. Początkowo duże, powolne ziarenka pyłu rozpraszały światło w kierunku Słońca, tworząc antyogon. Jednak gdy trzy I Atlas zbliżał się do Słońca, rosnące temperatury wyrzucały więcej fragmentów lodu i trwalszych cząstek pyłu, tworząc ogon, który obecnie jest skierowany od Słońca. Obserwacje z Ziemi będą niemożliwe do października, ponieważ obiekt przelatuje na, za Słońcem i jest niewidoczny z Ziemi. Najbliższe tygodnie wiele powiedzą o tej kolosalnej kosmicznej skale. Pod koniec października znajdzie się ona najbliżej Słońca i zobaczymy, czy wpłynie to na jaki, w jakiś sposób na trajektorię lotu komety trzy I Atlas. Miejmy nadzieję, że nie. Miejmy nadzieję, że po prostu wyleci ona z naszego Układu Słonecznego i nigdy nie powróci. Wiele osób niepokoi jednak fakt, że kometa trzy I Atlas została właśnie dodana do listy potencjalnie niebezpiecznych obiektów blisko, blisko Ziemi. Międzynarodowa sieć ostrzegania przed asteroidami I A W N współpracuje z instytucjami na całym świecie, które wykrywają, śledzą i badają obiekty bliskie Ziemi, N E O, aby ocenić potencjalne zagrożenie uderzeniem w Ziemię. Trzy I Atlas jest pierwszym obiektem międzygwiezdnym, jaki kiedykolwiek został dodany do tej listy. Wywołało to globalną akcję mającą na celu poprawę zdolności wykrywania kosmicznych skał i przygotowanie Ziemi na potencjalnie zbliżające się zagrożenie. Przedstawiciele I A W N przyznali, że obiekt ten stanowi cudzysłów wyjątkowe wyzwanie dla przewidywania jego trajektorii lotu i postanowili włączyć trzy I Atlas do kampanii astro-, astrometrii komet. Nie podoba mi się brzmienie tego ostatniego zdania. Co mają na myśli, mówiąc o cudzysłów wyjątkowych wyzwaniach? Czy jest coś, o czym nam nie mówią?
I dlaczego od dwudziestego siódmego listopada do dwudziestego siódmego stycznia przeprowadzają cudzysłów specjalne ćwiczenia szkoleniowe, które koncentrują się wyłącznie na komecie trzy I Atlas. Zgodnie z komunikatem prasowym naukowcy przeprowadzają specjalne ćwiczenia szkoleniowe od dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku do dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Teleskopy i systemy śledzenia na całym świecie skupiają się na trzy I Atlas, aby udo-, udoskonalić metody określenia jej dokładnej pozycji na niebie. Cudzysłów nazywają to cudzysłów testem ulepszony metod astrometrycznych. Innymi słowy, obiekt nie zachowuje się jak, e, tak, jak powinien, napisał ktoś na X. Miejmy nadzieję, że nie ma powodu do, do niepokoju, jednak coś w całej sprawie wydaje się nie w porządku. Obecnie prognozuje się, że kometa trzy I Atlas zbliży się do Ziemi dziewiętnastego grudnia. Jest wszyst-, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, nie powinna nawet zbliżyć się do naszej planety. Do tego czasu będziemy uważnie obserwować rozwój sytuacji. Hmm, to by było wszystko. Dziękuję za uwagę, żegnam się i do zo.